Niezależnie od tego, jak dobrze działa władza, zawsze wymaga nadzoru ze strony społeczeństwa, bo w końcu przedstawiciele władzy, zarówno ustawodawczej, wykonawczej, jak i sądowniczej, są tak naprawdę naszymi reprezentantami, ponieważ władzę sprawują w imieniu narodu. To według konstytucji to, to my, naród ma władzę najwyższą w państwie, a oni sprawują mandat w naszym imieniu. Więc niezależnie od tego, jak dobrze funkcjonowałaby każda z tych władz, jest potrzebne, jest dobrze widziane, aby właśnie społeczeństwo się tym interesowało. Nie tylko dlatego, żeby wykrywać jakieś nieprawidłowości, ale chociażby dlatego, żeby dawać poczucie sędziom, że ktoś się interesuje ich pracą, że ona jest ważna, że to, co mówią na sali sądowej, jak uzasadniają wyroki, społeczeństwo się z tym liczy.
Osoby, które miały jakiś kontakt z sądem, nie rozumieją wielu rzeczy, które się tam odbywają, nie rozumieją terminologii i ich wizerunek sądu według nich to jest taki gmach bardzo niedostępny i nawet jeżeli próbują tam bronić swoich praw, to mimo wszystko odbierają sąd jako instytucję nieprzyjazną.
No, z pewnością prowadzenie obserwacji dla naszej fundacji jest fantastyczną okazją do takiej edukacji prawnej. Przede wszystkim jest to forma darmowa, ponieważ każdy może korzystać z tego prawa, aby uczestniczyć w rozprawach jako publiczność i w ten sposób możemy się bardzo dużo dowiedzieć właśnie o tym, jak funkcjonuje sądownictwo, jak funkcjonuje nasz system prawny, jakie są jego zasady.
Obserwator uczęszcza, chodzi na rozprawy sądowe, obserwuje zachowanie sędziego, również infrastruktury sądu, sprawdza, jak wszystko przebiega. No i notujemy, robimy takie ankiety.
Myślę, że takim sukcesem było, był fakt, iż po ukazaniu się pierwszego raportu z pierwszego rocznego cyklu monitoringu, ten raport został szczegółowo przeanalizowany przez Ministerstwo Sprawiedliwości i ministerstwo wystosowało czterostronicową analizę, która została przesłana do sądów w całym kraju z podsumowaniem naszego raportu oraz sugestią, aby na, część naszych rekomendacji wdrożyć w życie. Podobnie w, po, po publikacji drugiego raportu, który się ukazał jesienią zeszłego roku, yy, ministerstwo przychyliło się do naszej sugestii, aby wyeliminować praktykę pozostawania pełnomocników na sali rozpraw poza czasem trwania rozprawy. Naszym zdaniem ma to, taka praktyka ma negatywny odbiór społeczny i w następstwie naszego raportu, naszych rekomendacji ministerstwo nawołuje sądy do tego, aby taką praktykę wyeliminować.